Oddaję twoje cierpienie! Tylko ci, których kochamy.
Udało ci się zabić wroga.
Nie upadłam przez pomyłkę. Sama.
Przeciwnik pokonany. Udało ci się zabić. Przeciwnik pokonany. Jesteś seryjnym zabójcą.
Wytrzymaj to!
Dwa trupy.
Sama wybrałam swe kajdany.
Przeciwnik pokonany. Jesteś nie do powstrzymania.
Ból to łaska.
Dominujesz.
Ręce. Poczujcie mój ból!
Jesteś boski. Koniec serii.
Wyczuć każde pęknięcie w ziemi.
Jesteś legendą. Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany. Jesteś legendą. Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Koniec serii. Jesteś legendą.
Ziemia oddaje twoje cierpienie! Nie upadłam przez pomyłkę. Sama.
Jesteś legendą. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Demacja zapomniała, do czego prowadzi wojnę.
Unicestwienie.
Pamiętam.
Twoja drużyna... Jesteś seryjnym zabójcą. Dwa trupy. Dwa trupy. Unicestwieni.